Siemaneczko, z tej strony Neressia i witam was w Minecrafcie! Jednak to ciągle jedna z moich ulubionych gier, jeżeli nie najulubieńsza. Jest ze mną naprawdę długo, cały czas w nią gram, wiernie, ciągle i nieustająco. Ale co my dzisiaj mamy? Zespawnowaliśmy się w takiej oto wiosce. Wioska to część mapy z customowymi biomami, customowej mapy, zupełnie od podstaw stworzonej przez jednego z użytkowników MPC Forum. Koleś nazywa się Moonti, Monti. Tu zaraz pokażę się wam jego nick. W opisie macie link do jego profilu i link do mapy. Mapa jest typowym... Świetna szubienica. Typowym survivalem. Mapa jest stworzona pod survival. Mamy tutaj wszystko, dosłownie wszystko, czego będziemy potrzebować. Niestety mapa była tworzona na wersji 1.8, więc do wersji 1.11, na której ja jestem obecnie, będzie brakować po prostu bloków, będzie brakować tego, co doszło w tym czasie. Ale zdecydowałam się na tą wersję z tego względu, że jeżeli bardzo będziemy chcieli czegoś użyć, zawsze możemy się udać do magicznego sklepu, który nazywa się Creative. W końcu ta gra ma być dla nas przyjemnością. Także tak. Dzisiaj krótko słowem wstępu. Mapa jest olbrzymia. Wiecie co, nie wiem jak wam to, skąd ja wam mam tą mapę pokazać, bo ja sama jej jeszcze nie widziałam. To wszystko jest dla mnie zupełnie nowe. Jeszcze nic tutaj nie zwiedzałam. Ale krótko słowem wstępu powiem tak. Mapa ma mniej więcej 16 tysięcy na 13 tysięcy bloków. To jest olbrzymia mapa. Jest naprawdę gigantyczna. Generują się w niej, ona jest stworzona od podstaw w całości, więc ona nie jest automatycznie generowana. Czekajcie, ja sobie zrobię dzień. Pogodę. Bo tak będzie nam zdecydowanie lepiej podziwiać i opowiadać o tym świecie. Halo, dlaczego ty tu nie skręcasz? Mapa jest po prostu olbrzymia, nie generuje się automatycznie, aczkolwiek są na niej wszystkie. Znajdują się na niej wioski, znajdują się wszystkie surowce, które mogą być nam potrzebne do rozgrywki, wszystkie bloki. Wszystko, co jest niezbędne do normalnej survivalowej rozgrywki w Minecrafcie. Znajdziemy tutaj oczywiście też kopalnię.
Kopalnie, jaskinie. Naprawdę wszystko, wszystko, wszystko. Drzewa, jak widzicie, są tworzone przez autora mapy. Nie, to jest po prostu niesamowite. Ja wiem, że tutaj wiele nie widzicie, ale tak, żeby dać wam jakiś taki mały obraz tego, jak to będzie wyglądało. Wiadomo, oczywiście, ja gram tylko z teksturami Faithful. Ja nie gram na teksturach, ja nie gram na shaderach. Co może się zmienić? Dajcie znać. Możecie, o, widzicie, tu już jest jakiś kolejny element mapy. Dajcie znać w prawym górnym rogu ekranu pojawi wam się taki pstryczek. Pstryczek będzie zawierał ankietę. Dajcie znać, czy wolicie oglądać tą serię z shaderami, czy wolicie oglądać tą serię tak, jak Minecraft został stworzony, ulepszony tylko i wyłącznie jakością, mapą, widzę jakiś strumyczek. Myślę, że to może być ciekawe doświadczenie, także odezwijcie się w tej kwestii. Okej, nie chcę się tam za daleko zapuszczać, bo nie chcę zgubić tej wioski. Ja jestem beznadziejna w orientacji w terenie, w takich kwestiach. Drzewa są niesamowite. Cała ta mapa jest po prostu czymś wow. Ale zmierzając do tego, co chciałam wam powiedzieć. Tutaj, patrząc na ten niezbyt atrakcyjny teren, pokażę wam, czym ta mapa jest naprawdę. Więc po pierwsze, niesamowity kontynent, świat stworzony przez jednego człowieka. Po drugie, niesamowite widoki, wspaniałe tereny, wspaniałe biomy i wspaniałe miejsca pod budowę. Uwierzcie mi, że w tym survivalu bardzo chciałabym się skupić na tym, żeby ta rozgrywka była ciekawa nie tylko merytorycznie, o ile Minecraft może być ciekawy merytorycznie, kamień, <laughs> ale też żeby była ciekawa wizualnie. Chciałabym budować własne wioski, własne miasta. Chciałabym osiedlić ten świat na tyle, żeby był dla was ciekawy. Jeżeli macie jakieś propozycje budowli, jeżeli chcecie coś z waszej ulubionej książki, z waszego ulubionego filmu przenieść do świata w Minecrafcie, dajcie znać. Co to było? Może wspólnymi siłami coś zbudujemy. Może podrzucicie jakiś pomysł, może podrzucicie jakiś projekt, może razem sprawimy, żeby ta seria była ciekawsza. Byłabym bardzo wdzięczna. I naprawdę nie posiadam się z radości. Nie posiadam się z radości, co ja tu widzę. Może to nie są jakieś spektakularne budowle, ale to my jesteśmy od tego, żeby to zrobić spektakularne budowle. Więc na dzisiaj ten odcinek nie będzie zbyt długi. Dzisiaj chciałabym wam tylko właściwie zaprezentować A to króliczek tam chyba zginął. Zaprezentować tą mapę tak, żeby zrobiła na was takie wrażenie, jak zrobiła na mnie. Wiadomo, że nie zrobię tego nie mając shaderów, wiadomo, że nie zrobię tego nie mając GMA. I wiadomo, że jak każdy survivalowy gameplay, Minecraft musi się rozpocząć od ścinania drewna ręką. Tego nie obejdziemy. To jest Minecraft. Na tym polega jego cały urok. Na tym polega właśnie ta część tej niesamowicie kreatywnej gry, która jest niesamowicie monotonna, a tego też chciałabym uniknąć. Dlatego na odcinkach zajmiemy się budowaniem, zwiedzaniem, zajmiemy się odkrywaniem tego świata na nowo, odkrywaniem go w pełni, bo my go tak naprawdę nie znamy. A między odcinkami ja się zajmę tym, co monotonne, czyli skopywaniem drewna, kamienia, zbieraniem surowców, takimi typowymi, nudnymi pracami, które są zwykłą minecraftową rozgrywką. Każdy z was może mieć to w domu. To jest mój pomysł na tą serię. Dajcie znać, jakie macie propozycje. Ja sobie tu od razu to pozbieram. Dajcie znać, jakie macie propozycje a propos tej serii. Może macie jakieś kreatywne zadania dla mnie do wykonania. Może chcielibyście zobaczyć też jakieś dodatki w formie modyfikacji, których ja na razie nie przewidziałam na dzień dzisiejszy. To jest czysty Minecraft, jedynie z teksturami Faithful, jedynie z tą niesamowitą mapą, którą będziemy odkrywać każdego dnia na nowo. Nie do końca każdego dnia. Wiecie co? Poszłam w tamtą stronę, to pójdę teraz trochę w tą. Nie do końca każdego dnia, ale na pewno we wtorki. Na pewno we wtorki widzimy się w Minecrafcie survivalowym. O, niesamowite. Wiecie, aż mi tchu zabrakło. No, dawaj, dawaj, jakiś nowy biom. Tu nie ma wody. Ale okej. Tam się coś nie doczytało. Okej, jest. Naprawdę już same drzewa robią niesamowity klimat i niby, że... Niby teren jest taki pospolity, taki nic nie ma do pokazania. Ale same drzewa robią niesamowity klimat. Same te pola, które tutaj randomowo są poumieszczane na tej mapie. Wow, właśnie a propos pola, to jest niesamowite pole. Wiecie co? Może my byśmy się gdzieś tu osiedlili? Dajcie znać w komentarzach, czy w następnym odcinku wolicie raczej pozwiedzać trochę tego świata, czy chcecie, żebyśmy się osiedlili w jakimś konkretnym miejscu i dopiero po pewnym czasie zaczęli eksplorację mapy.
Wow, tu jest ładnie, tu jest wyschnięta rzeczka. Tu jest wyschnięta rzeczka, tu jest fajnie. <laughs> Mi się tu podoba. Okej, dzień chyli się ku końcowi, a ja nie mam nic. Ja nie mam nic poza kawałkiem drewna. Uwaga, coś się ścięło. Nie wiem, czy najbezpieczniej nie byłoby właśnie wrócić do tamtej wioski. Jeśli ją jeszcze znajdę. Pokręcimy się trochę po wiosce i zobaczymy... Co to za kamyczki? Ciekawe, czy one pokazują jakąś drogę do czegoś? Czy to ma coś na celu? Okej, dobra, no to obeszłam. Wracamy do wioski, zobaczymy, co ciekawego uda nam się jeszcze znaleźć w tej wiosce. Nie przeglądałam tych skrzynek. Nie wiem, czy coś się w nich chowa, czy coś znajdziemy. Kurde, ciemno, ciemno. A w ogóle wiecie co? Ja muszę zobaczyć. <laughs> Aha, no właśnie. Ja już was chciałam oszukiwać. Okej. Teraz to będzie niebezpiecznie. Może uda nam się skraftować pierwszy kilof. Trochę drewna mamy. Zrobimy sobie pierwszy kilof, pozbieramy trochę, oczywiście, oczywiście wiedźma. Pozbieramy trochę kamienia, ale a gdzie jest wioska? Ja <laughs> zgubiłam wioskę. Tam była woda. Wiecie co? Zgubiłam wioskę. No szybkie to było. Chyba nikt tak szybko nie gubi wioski jak ja. W ogóle czegokolwiek. Okej. Tam? Nie. Ale to na pewno nie było. Odejdź. Ja nie chcę ginąć, odejdź. Ratunku! Serio nie było was tu więcej? No poważnie. Czy ja rozwalę całą mapę, <laughs> zanim ten dzień nastanie? Gdzie jest wioska? Nie. Tu nie idę. Nope.
Miał być fajny pierwszy odcinek, miał być pokaz mapy, a będzie pokaz umierania. Też dobrze. Główny cel... Wow. Ale ja w ogóle nie widziałam tu czegoś takiego koło tej wioski. No i ginę. Plus jest chociaż taki, że jak zginę, to się zespawnuję w wiosce. Minus taki, że nie będę mieć mojego drewna. Wiecie, to jest naprawdę dużo mobów. Wersja 1.11 nie jest raczej najfajniejszą wersją świata. Ja nie wiem, o co chodzi. Ale naprawdę w tej wersji jest dużo więcej mobów niż w poprzedniej. Czy tylko ja to zauważyłam, czy ktoś jeszcze? Okej, tu jest chyba trochę bezpieczniej. Ale tam już nie. O, tu też nie. Przemieszczaj się, przemieszczaj się. Wiecie, co to było jak w jakiejś dolince, nie? Ja założę się, że ja już to obeszłam 17 razy. A jeszcze mój render jest tak krótki, że niestety nie zobaczę za wiele z daleka. Dobra, idźmy na tą górę. O, i pada. Znowu miło. Bo po co mi jest dużo FPS-ów? Lepiej, żeby było całkiem mało. Wiecie co? To przerażające. Coś mnie tu zaraz zaciuka na bank. Jakby to rozgryźć? Jakby to rozgryźć? Jakby to się odnaleźć? Wiecie co? To jest szkielet. No to chyba szybko się znajdziemy w tej wiosce. I piorun! Serio? O, tam walnęło. Tam walnęło? A ja nie chcę. A jak mi się ogień rozprzestrzeni? A jak coś mi się spali? Ja nie chcę. Gdzie to było? Serio? Zgasło? <laughs> To po co ja tu idę? Okej, dobra, bo robi się nudno. Ja jakimś cudem postaram się doczekać poranka w tej okropnej pogodzie. Może uda mi się znaleźć tą wioskę. Coś do mnie strzela. Wiecie co? Jakbyśmy zrobili po prostu tak jolo, idziemy umrzeć? No, dawaj. No jeszcze raz. Dzięki.
O, i jesteśmy przynajmniej w wiosce. Ja sobie tutaj wejdę do kościółka, jak się okazuje. Zobaczymy, co tutaj jest. Zobaczymy tutaj na górę. Mam nadzieję, że tu nie będzie żadnego creepera ani nic w tym stylu. O, ale burza jest. Okej. To zrobimy sobie tak. I tym fajnym widokiem, tym optymistycznym akcentem żegnam się z wami. Ja sobie tu postaram się zdobyć jakieś podstawowe surowce. Zobaczymy, może nawet postawię jakiś bardzo podstawowy domek. Oj! To było duże zbliżenie na moją twarz. A z wami się żegnam i do zobaczenia w następnym odcinku. Dajcie znać w komentarzach, dajcie znać w ankiecie, czy chcecie, żeby tutaj były shadery, czy chcecie jakieś mody, czy chcecie jakieś ubarwienia tej rozgrywki. Mi się wydaje, że sam Minecraft na ciekawej mapie będzie już dostatecznie ok, dostatecznie dobry, ale to wy też możecie decydować i proszę o pomoc w tej decyzji. Do zobaczenia następnym razem. Trzymajcie się i cześć!